Licznik rowerowy osiem funkcyjny Kross K R C dwieście osiem. Intuicyjny w obsłudze licznik rowerowy o podstawowych funkcjach to niezwykle przydatne akcesorium. Sprawdzenie przejechanego w ciągu dnia dystansu lub średniej prędkości pozwoli lepiej dobrać przyszłe cele treningowe oraz śledzić ich postępy. Dlatego liczniki montowane na kierownicy lub jej mostku to sprzęt cieszący się rosnącą popularnością. Kross K R C dwieście osiem to licznik przewodowy wyposażony w osiem podstawowych funkcji. To też produkt łatwy w montażu i intuicyjny w obsłudze. Czytelny i jasny wyświetlacz pozwala na wygodne odczytanie podstawowych parametrów. Duży ekran i przejrzysty panel sprzyjają obsłudze nawet w niekorzystnych warunkach. Licznik Kross K R C dwieście osiem wyposażony jest we wszystkie niezbędne na wycieczce rowerowej funkcje. Dostępny w jednej wersji kolorystycznej, czarnej. Rozmiar uniwersalny. Kross K R C dwieście osiem, najważniejsze funkcje. Licznik Kross K R C dwieście osiem to akcesorium przydatne podczas krótszych i dłuższych wypraw rowerowych. Przedstawia osiem podstawowych wskazań pozwalających kontrolować zaplanowaną trasę. Posiada dwie funkcje czasu, zegar, do wyboru w trybie dwunasto- lub dwudziestoczterogodzinnym oraz licznik czasu jazdy. Licznik Kross K R C dwieście osiem mierzy dystans całkowity i dzienny, prędkość aktualną oraz maksymalną, a także średnią prędkość użytkownika. Łączność przewodowy marka Kross. Funkcje rowerowe dystans całkowity, dystans, prędkość aktualna, prędkość maksymalna, prędkość średnia. Skany funkcje czasu, czas treningu, zegar, dwanaście slash dwadzieścia cztery, funkcje ogólne auto on slash off, autoscan, podświetlenie, sposób ładowania, wymienne baterie. Ilość funkcji osiem funkcji, pomiar kadencji niececha przewodowy.